To twoja wina, twoja wina. A pani starsza dokąd się wybiera? Pani siostra próbowała uciec, to już jest kolejna noc z rzędu. Muszę to wszystko wpisać oczywiście w papiery. Dobrze, widzę, że jest problem. W takim razie proponuję mojej siostrze zapewnić opiekę jeden do jednego, żeby ktoś ją przez dwadzieścia cztery godziny obserwował. Irka! Kurwa, ty co, znowu mnie kurwa nachodzisz? Weź ty się już odpierdol, co? Najpierw mnie ojebałaś na kasę, kurwa, spiski jakieś kurwa z matką robiłaś, teraz mi tu kurwa wiecznie przyłazisz. Irka, ja dostałam informację od Marioli, że nasza matka dostaje opiekę jeden do jednego na dwadzieścia cztery godziny obserwacji. No i co z tego? Bo próbowała uciec. No oczywiście, że próbowała uciec, ona zawsze próbuje stamtąd uciec. Irka, a ty nie pomyślałaś o tym, że może jej się tam kurwa krzywda dzieje? Słuchaj, pizdo zajebana. Ja odwiedzam matkę regularnie. Matka dobrze je, matka dobrze śpi. Nic złego się z nią nie dzieje, po prostu kobiecina ma kurwa demencję. Demencję srencję, kurwa. Przecież ona jest kurwa w domu opieki, który wykupiła Alexis. Największy wróg naszej matki.
Wiesz co, Beata, może kurwa Aleksis chce kurwa zrobić coś dobrego, jak nasza matka się rozchorowała z racji tego, że całe życie kurwa miały pod górkę ze sobą. Weź już się kurwa odpierdol. Ciebie kurwa w ogóle wykluczyłyśmy, bo ty jesteś popierdolona, tylko tą matkę buntujesz. I powiem ci szczerze, że jakby nie ty, to wiele by z tych kłótni było kurwa uniknione. A teraz pocałuj mnie w dupę, ja idę na zakupy do Lidla. Kurwa, nie chcesz mi pomóc? Łaski bez, ja już mam dosyć kurwa proszenia się ciebie o pomoc. Sama kurwa coś wymyślę, sama się wszystkiego kurwa dowiem. Pierdolone kurwa pizdy.
Co? Ty zaklęcia chcesz ode mnie?
No kurwa Majka, tu o moją matkę w końcu chodzi, no ludzie kochający, no już zamknięta z tym ośrodku tyle czasu, kurwa, Aleksis tam rządzi.
No przestań to, no przecież ja widziałam, kurwa, na zdjęciach Irka mi pokazywała, wszystko z matką jest w porządku.
Ja w to kurwa nie wierzę. Ja chcę kurwa od ciebie eliksir prawdy.
<laughs> Tylko problem jest taki, Wercia, że ja, kurwa, pracuję w fortecy Wiecznej Ciemności. Jak ja ci dam, kurwa, eliksir prawdy i, kurwa, i potem wyjdzie to na jaw i ja stracę robotę, bo to jest, kurwa, pomaganie ludziom, a ja mam ludziom upsyksać życie.
Ale to uprzykrzy Aleksis życie.
No ale pomoże tobie i być może twojej matce, no ja nie mogę, no sorry bardzo, chcesz, kurwa, eliksir prawdy i sobie do starej pizdy kup.
O! To jest bardzo dobry pomysł. A w ogóle to to była dobra rada. I też możesz kurwa dostać za to opierdol w robocie, pizdo.
Kurwa, ty masz rację, ty jebana mnie, kurwa, ojebałaś, ty pierdolona, kurwa, Beato zasrana, ty.
No Irka, dziękuję ci bardzo, że się zajmiesz swoją matką jeden do jednego. No nie ma sprawy, no ale nie kurwa codziennie, dzisiaj mogę. Co drugi dzień kurwa mogę. Jak ktoś musi karczmą się zajmować i Mirką. Poprosiłam Justynkę, żeby mi margarynę pilnowała i Mirki. No ale przez to też nie mam kurwa jednej kucharki w karczmie. I tak wiesz. Dobrze, nic się nie stanie, możesz nawet co trzeci dzień przychodzić, ja tam kogoś zorganizuję, nie przejmuj się, jakby co to mogę sama tutaj przyjść. No.
Szkołę sobie wybrałaś?
Nie, ja sobie teraz w gierki gram.
Jakie kurwa gierki? Już szkoły szukać, kurwa. Matka chyba powiedziała, nie? Że masz kurwa teraz do zawodówki kurwa się zapisać, nie?
A ja sobie nie chcę do szkoły chodzić. Jak mnie wyrzucili z liceum, to mam w dupie. Jak kurwa nie chcesz? Ty nie masz tutaj sobie co nie chcieć. Ty masz siedemnaście lat, do osiemnastego roku życia jesteś pod obowiązkiem szkolnictwa. Już zapierdzielaj, szukaj sobie za zawodówki jakieś, bo normalnie ja zaraz nie wytrzymam ci napierdolę, nie? No dobra, dobra, szukam, nie? No, ja idę zobaczyć, co się z Mirką dzieje.
No jak to gdzie? Karczmarski pokutuje w pustce.
Dlaczego w pustce?
A gdzie ma pokutować? Tak wymyśliłem i tam go umieściłem. Ale w sumie, jeżeli tak bardzo chcesz skontaktować się z Karczmarskim, to mam dla ciebie zadanie. Udasz się do pustki, ale posłuchaj mnie do końca. Udasz się do pustki. Tam są również dwie inne dusze. Dusze Henryka Goldberga oraz dusza Nikolasa Szpita.
Mojego wujka?
Licz uwięził dusze swoich ofiar. Uwolnij je. Ich dwóch musisz przyprowadzić z powrotem. Karczmarski ma tam zostać. Nie wrócisz tak długo, dopóki nie uwolnisz Henryka oraz Nikolasa. Masz ich przyprowadzić tutaj, do mnie.
O co tu się kurwa dzieje? Dzień dobry. Jakie kurwa dzień dobry? Ty margarynę kurwa bzykasz w Irki łóżku, jeszcze potem mi kurwa rękę podajesz? Czy was kurwa pojebało całkiem, a ty kurwa co? Ubieraj się kurwa. Co ty chcesz kurwa matce bachora jeszcze zrobić? Kurwa jednego już ma.
No ale jakiego bachora? Przecież ja, ja się zabezpieczam tutaj z polem, nie?
Ty jesteś kurwa nienormalna, no ja pierdolę dziewczyno, ty szkoły miałaś szukać, a nie tu się kurwa bzyczyć kurwa w matki łóżku. A ty kurwa co tam chowasz? Ubieraj się i wypierdolej, kurwa, zboczeńcu stary, ty siedemnastolatkę pukasz.
No przestań, przecież ja już jestem prawie dorosła.
Kurwa! Jaka prawie dorosła? Ty popierdolona kurwa jesteś, ja pierdolę! Irka miała rację, no niepoczytalna, ty, całkowicie kurwa niepoczytalna. Z ogrodnikiem z sąsiedztwa kurwa się bzyczy, no ja nie wierzę, no nie wytrzymam kurwa. Dalej ubierać się i wypierdolać mi stąd w pizdu, obydwoje. Znaczy nie, Margaryna, ty zostajesz.
Ale spokojnie, przecież może się pani przyłączyć.
Słucham? Co? Ja się przyłączyć? Czyś ty kurwa na łeb upadł?
No ja jestem za.
Co? Kurwa! Ty normalnie jesteś degeneratka.
Tak? A ty to niby co w moim wieku taka święta byłaś? Też się kurwiłaś na prawo i lewo.
Co? Ja zaraz kurwa, kurwa zaraz ci przypierdolę, już kurwa się na ból.
No ale spokojnie, przecież pani dobrze wygląda, pani jest zajebista laska.
Ja mam chłopaka i dziecko.
No to co, no przecież nikt się nie dowie. No właśnie, nie piśniemy ani słówka.
Kurwa! Dobra. Ale morda na kłódkę. Bo jak się kurwa Irka dowie, to mnie kurwa zajebie. A ty mnie dobrze wybzykasz? Bardzo dobrze. No zajebiście bzyka. Tak? Wyruchasz Justynkę? Tak. Zerżniesz jak suczkę? No oczywiście. No. No dobra, tak to możemy rozmawiać.
No pani to chyba na głowę upada, no komu jak komu, ale pani takiej złośnicy to ja pomagać nie będę. No pani, no miejże litość, przecież to kurwa o moją matkę chodzi. Na gówno o matkę chodzi, chodzi kurwa, żeby ją buntować znowu. A co powiesz na takie zaklęcie, co? A. A jakiego pięknego kaktusika mam na parę godzin. Ja chcę iść do domu. Gówno, pójdziesz do domu, jak mi w końcu powiesz, że ściemniasz kurwa demencję. Ja chcę iść do domu. Do Beaty. Kurwa mać. Przepraszam, pani Alexis wzywa panią Salomę do pokoju zabiegowego. Słyszałaś, kurwa? Zapierdalaj. Ach, dobrze, że jesteście. No Irena, pamiętasz, dwadzieścia siedem lekarzy próbowało diagnozować twoją matkę. Wszyscy zawsze mówią, że to demencja prowadząca do Alzheimera. Ale nikt nie może wejść do środka jej głowy, żeby to faktycznie sprawdzić. A tak jak wiesz, my podejrzewamy, Salomeo, że ty nie masz żadnej demencji, tylko udajesz. Ja chcę iść do domu. W takim bądź razie sprowadziłam specjalistę, który zajmie się tą sprawą. Salomeo, pamiętasz na pewno naszego brata Morgina, który interesuje się magią i który może wejść za pomocą umiejętności legilimencji do twojej głowy.
Ach, ty musisz być Irena, moja siostrzenica. Miło cię w końcu poznać, Alexis wiele o tobie mówiła.
No, miło poznać też.
A teraz sprawdzimy, Salomeo, czy naprawdę masz Alzheimera.
I Maleficenta tą lalkę voodoo miała. I wtedy Magika de Czar odzyskała swoją formę cielesną. Lalkę voodoo skradła. I teraz obój się Boga, dziecko! Lalka voodoo za sprawą magii, magii krwi odzyskała swoją postać. Czarnoksiężnik powrócił. Ja pierdolę, no co ty mówisz? Tak, jest straszne rzeczy ja widzę. O Boże święty, ja już nie mogę więcej. Musimy zapalić pajkę, fajkę wodną, bo ja muszę się uspokoić.
Tak jak podejrzewaliśmy, żadnej demencji Alzheimera, tylko kłamstwa. Nic nowego w jej przypadku. Tak czy siak, Salomeo, było bardzo miło cię widzieć. Chętnie usmażyłbym cię jak w piekle w tym momencie. Ale narobiłaś sobie tyle wrogów, że wkrótce się za ciebie upomną. Teraz trzeba będzie tylko opętać jakiegoś lekarza, żeby stwierdzić, że ona nie ma żadnej demencji, bo wszyscy śmiertelni lekarze wpisywali, że ma. Potrzebujemy opinii kogoś, kto jest medycznie wykwalifikowany, ale który także może stwierdzić, że ona nie ma demencji. W przeciwnym razie będzie ją dalej mogła udawać.
Nie przejmuj się. Tym to ja już się zajmę. No cóż, Salcia. Ciekawe, jak się teraz wytłumaczysz z tego wszystkiego Irenie. Irena? Nawet do mnie nie mów. Ja tylko chcę wiedzieć jedno. Dlaczego? Irena, ja się bałam. Ja wiedziałam, że Morgin powrócił. Ja bałam się Alexis. Udając demencję, mogłam uciec od problemów, mogłam uciec od nich, no ale później ona wyszła z kicia i kupiła ten dom opieki. Nie mogę się nigdy przed nimi ukryć. Ja za ten dom opieki płaciłam. Na twoje zdrowie. Myślałam, że... Zresztą nieważne, co myślałam. Beata za to nie płaciła. Fakt jest taki, że jeżeli obawiasz się o swoje dobro, boisz się innych ludzi, to tylko dlatego, że sama do tego doprowadziłaś. W tej kwestii jesteś taka sama jak Beata. Mącisz, kłamiesz, niszczysz ludziom życie. Dlatego jeżeli coś nadchodzi, to sama jesteś sobie winna.
Dobra, trzeba znaleźć te zachachmęcone duchy. Ale najpierw muszę znaleźć Karczmarskiego. Rumak Jessiki, Darkus. No tak. Czy wiesz, gdzie jest Karczmarski w tym wymiarze? Czy możesz mnie do niego zaprowadzić? Zwierzęta. One naprawdę są dobre i kochające, bez względu na to, jakich mają właścicieli. No tak, oczywiście. Pałac Licza. Dziękuję ci bardzo za pomoc, Darkus. Masz tutaj jabłuszko. No, oczywiście. Pokręcona bajka to styl Jessiki. A co to jest? Nie co, tylko kto. Koń powiedział, że szukasz Karczmarskiego. Więc oto voila, jestem. Ty jesteś Karczmarski? Tak. Kiedyś przynajmniej byłem, aż nie trafiłem do tego wymiaru, a potem Jessica zmieniła mnie tutaj w strażnika w postaci stracha na wróble. Mówią na mnie strachu. Ty zabiłeś mojego kuzyna Jamesa. A, teraz cię pamiętam. Jabłoński, no tak. Także studiowałeś na Uniwersytecie Britechester. Także miałem na ciebie ochotę. Ty zboczeńcu! Poczekaj, poczekaj. Ja nie zabiłem Jamesa tak do końca. No, w sumie zakopałem go, a on umarł od uduszenia. Nie wiedziałem, że nie żyje, okej? Ale ta historia była zupełnie inna.
Zastanów się, przecież to wideo także ciebie upokarza. Ja już się zastanowiłem. To wideo to ubezpieczenie dla mnie, że nie będzie pan już nigdy nikogo wykorzystywał. Ani mnie, ani żadnego innego chłopaka, żadnego innego studenta. Ale to wideo może mnie pogrążyć. No i właśnie o to chodzi. Na tym polega ta polisa ubezpieczeniowa. Wideo zostaje ze mną. Tak długo, jak pan będzie trzymał swojego kutasa w gaciach. O, o mój Boże! O, o matko! Kim była ta osoba, która zadała mu cios? Dowiesz się. Już niebawem. A! O, jaka ta Justynka kochana, nawet mi pościel zmieniła. A, kurwa. Mama, pomóż mi, boli mnie! Kurwa, czego znowu do chuja pana? Gdzie ja jestem? Miałem już kiedyś ten sen. Pamiętam. Pamiętam. O mój Boże. Pamiętam. Pamiętam. O nie. Co oni ci zrobili? Ci umrzeć. Nie pozwolę ci umrzeć. Julek!
Avada Kedavra, I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid through twisted tongues, a hex deployed on you. That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had, you lose. I guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blues.